Cześć kochani, tu Agnieszka, witam Was w drugim dniu trendowego tygodnia, w drugim filmie trendowego tygodnia i tak jak zapowiedziałam Wam wczoraj, dzisiaj będziemy rozmawiać o najmodniejszych wzorach sezonu, o najmodniejszych printach, o tym, co w modowej trawie piszczy, także mam nadzieję, że jesteście ciekawe. Dosyć interesujące rzeczy się dzieją, to trzeba przyznać, a wszystko w tych naszych pięknych wiosennych kolorach. Także, jeżeli chcecie się dowiedzieć, jakie są najmodniejsze, najbardziej must have, nie wiem, hot i tak dalej, wzory na sezon wiosna-lato 2021, to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Jeżeli film będzie dla Was pomocny, jeżeli fajnie spędzicie ze mną czas, to zostawiajcie kciuka w górę, możecie subskrybować kanał i śledzić mnie na Instagramie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Uwaga, zaczynamy! Swego czasu kręciłam dla Was film o takich 5 najbardziej wyrazistych, najbardziej hot trendach na wiosnę i lato. I właśnie tam ta rzecz się już pojawiła, a mianowicie wzory w pepitkę. Pepitka, która zazwyczaj kojarzy nam się z jakimiś płaszczami, z jesienią, z zimą, wiadomo, z tymi chłodniejszymi porami roku, wkracza na wiosenno-letnie salony w wydaniach bardzo kolorowych, właśnie w tych różnych pastelach, różnych żywych kolorach, odcieniach różu, zieleni, błękitu, takich rozbielonych, także pepitka. I ta pepitka jest powiększona w porównaniu do tej klasycznej, którą właśnie znamy z okryć wierzchnich, takiej wiecie, bardzo drobniutkiej. Tak, ta pepitka często jest powiększona. Mamy też wydania czarno-białe i takie rzeczy możecie znaleźć na przykład w Zarze, w Reserved czy w Stradivariusie. Drugim wzorem, który zyskał na znaczeniu w tym sezonie, jest znowu coś, co kojarzy nam się raz, że przedpotopowo trochę, ale nie w pejoratywnym słowa tego znaczeniu, ale też właśnie bardziej z sezonami jesienno-zimowymi, to są romby. I romby, podobnie jak pepitka, właśnie pojawiają się w tych wydaniach takich bardzo pastelowych, bardzo kolorowych i tak jak genetycznie powiązane są zazwyczaj z jakimiś właśnie pulowerkami czy bezrękawnikami, swetrami starszego pana, nazwijmy to w ten sposób. Myślę, że jak mnie oglądacie, to wiecie, o co chodzi. Tak właśnie na tego typu ubraniach, które teraz są w trendach, się pojawia. Czyli na wszelkiej maści bezrękawnikach, na kardigankach pojawiają się właśnie różne pastelowe, kolorowe romby i jest to też bardzo mocny trend sezonu i to jest coś, czego nie było w zeszłym roku, co się pojawia teraz podobnie jak pepitka, więc są to takie pop-up trendy, nazwałabym w ten sposób, które nagle wyskoczyły jak Filip z konopi, nie wiadomo skąd, nie wiadomo dlaczego, ale rzeczywiście są bardzo, bardzo mocne. Kolejny trend to jest klasyk, jeżeli chodzi o wzory, mianowicie kwiaty i tutaj nie ma zaskoczeń, kwiaty się pojawiają, ale mamy troszeczkę modyfikacji w porównaniu do tego, co było w zeszłym roku na wiosnę i lato. I nie wiem, czy pamiętacie, ale w zeszłym roku wiosna i lato była taka dziwna pod względem trendowym, bo projektanci, a za nimi oczywiście sieciówki, marki odzieżowe, stawiały na takie dziwne, na przykład skóry, ekoskóry, na kolory takie bardziej jesienne i właśnie na kwiaty na ciemnych tłach. Natomiast w tym sezonie pojawiają się kwiaty i pojawiają się oczywiście w bardzo wielu wydaniach, czy w bardziej malarskich, czy nawiązujących do takich kwiatów rozmytych, lat 80., powiedzmy, tak inspirowane latami 80. Czy mamy drobne łączki, czy mamy pojedyncze duże kwiaty, czy mamy właśnie duże kwiaty. Ten wzór, pamiętajcie, zwykle pogrubia. Tak, ale tych kwiatów mamy dużo, natomiast znowu trafia to wszystko w tej kolorystyce, w tą kolorystykę, taką bardziej pastelową, rozbieloną tła, często są właśnie już jaśniejsze, nie tak jak w tamtym roku. No i mamy zarówno takie łączki, właśnie jak i większe kwiaty, jak i kwiaty, które pojawiają się w konkretnych elementach danej części garderoby, czyli na przykład tutaj, bądź na rękawach i tak dalej, i tak dalej, czy na sukienkach na dole chociażby. Także kwiaty to jest kolejny modny wzór. Myślę, że tutaj nie jest to dla Was zaskoczeniem żadnym. Kolejny wzór to jest tie-dye i tak jak w high fashion już mówi się, że tie-dye totalnie passé i ja Wam o tym wspominałam swego czasu, tak w dalszym ciągu sieciówki i marki odzieżowe stawiają na ten tie-dye'owy wzór z lat tam 90., bo z tego co pamiętam, to w latach 90. nosiliśmy te wszystkie tie-dye. I one się też pojawiają na różnych częściach garderoby, tak jak na przykład w okresie jesienno-zimowym najwięcej ich było na tym takim casualowym, sportowym athleisure, na dresikach i tak dalej. Tak teraz tie-dye pojawia się również w dolnych częściach garderoby, w górnych częściach garderoby i właśnie w takich sporty. I jeżeli chodzi o ten wzór, to najczęściej zauważyłam, pojawia się on w sieciówkach dedykowanych takiemu troszkę młodszemu gronu, ale oczywiście nie tylko. Ale w dalszym ciągu jest to też bardzo mocny trend, wbrew temu, co tam u góry mówią, że już nie, to jednak tak jakby nie przejadł się jeszcze do końca, więc jeżeli coś w tamtym roku kupiłyście tie-dye'owego, macie, lubicie, ja w tym roku się zaopatrzyłam dopiero w koszulę, która chwyciła mnie za serce z Bershki? Chyba z Bershki. Jeżeli coś macie, no to zdecydowanie jak lubicie ten wzór, spokojnie możecie go nosić. Oczywiście to nie jest tak, że nie możecie go nosić, jakby był niemodny, żebyście mnie w ten sposób nie zrozumiały, bo wiadomo jest, że nosimy to, co lubimy, nie to, co jest modne. Chyba że to, co jest modne, bardzo nam się podoba, ale nie dlatego, że jest modne, tylko dlatego, że pasuje do nas, do naszej osobowości, stylu i tak dalej. Pod uwagę bierzemy to. Kolejny wzór to są paski. Nie wiem, czy pamiętacie, w roku 2000, to był chyba 17, o ile dobrze pamiętam, albo 18. Były bardzo modne wszelkiej maści sukienki, bluzki, koszule, biało-niebieskie pionowe paski. I te paski wracają znowu jako bardzo mocny trend, ale nie tylko te. Nie są już takie dominujące jak wtedy, że praktycznie każdą część garderoby można było znaleźć biało-niebieskie paski. Owszem, mocny trend, natomiast te paski pojawiają się znowu w różnych kolorach. Mogą być tęczowe, mogą być na zasadzie color block. Najczęściej widziałam je w sieciówkach, jak chodziłyśmy po sieciówkach, przeglądałyśmy kolekcje w różnych Shop With Me, właśnie w takich wersjach color blocking, czyli na przykład rękaw jest w pionowe paski, jakieś tam jasno-czerwone, tutaj mamy żółte, tutaj mamy niebieskie, tutaj mamy zielone i tak dalej, i tak dalej. Tak, te paski pionowe się pojawiają i to jest najmodniejsza wersja pasków, ale oczywiście w dalszym ciągu poziome paski, które są klasykiem, nie są passé, żeby nie było. I też się pojawiają w kolekcjach, ale właśnie takie kolorowe, tęczowe paski, cienkie najczęściej, są najbardziej w trendach. Kolejnym ciekawym rozwiązaniem w tym sezonie jest coś, co zaproponowali projektanci i generalnie oni to nie projektują, tylko proponują co sezon, ale teraz to było bardzo wyraźne. Wszelkie etniczne wzory. I powiem Wam, że powoli to zaczyna przechodzić do mainstreamu, bo jak przyjrzycie kolekcję Zary, to zarówno jeżeli chodzi o formy sukienek nawiązujące do arabskich galabii, tak samo jak i formy wzorów takie etniczne, właśnie lekko arabskie, czy etniczne, nie wiem, kojarzące się nam z jakimiś takimi, nie wiem, dywanami, tapetami i tak dalej, ale właśnie w takim etnicznym stylu, to wraca. Nie mówię tutaj o pseudoazteckich wzorach, które lata temu <laughs> były i z Aztekami nie miały nic wspólnego, tylko właśnie takie dywanowe, kapowe, coś w tym stylu. Te trendy wracają, też pojawia się trochę właśnie tego typu rzeczy w kolekcjach na wiosnę i lato. Myślę, że więcej tego jeszcze będzie na jesień i zimę. Mamy też powrót geometrycznych wzorów takich z lat 70., inspirowanych zarówno od strony kolorystycznej, właśnie tymi kolorystykami lat 70., czyli jakieś właśnie ugry, kamele, kremy i tak dalej, i tak dalej, ale pojawiają się też w wydaniach bardzo takich kolorowych, intensywnych, nasyconych kolorów. I znowu tutaj odsyłam Was na przykład do Zary, bo ostatnio weszła tam jakaś mini kolekcja, w której właśnie jest bardzo dużo tych zdobień a la lata 70., takich w ożywionych wersjach, w żółciach, zieleniach, pomarańczach, czerwieniach, takich intensywnych. I wraca do nas coś, co było też modne około 3 lat temu, pamiętam, na wiosnę i lato. I ja podciągnęłam to pod kategorię wzory, bo to tworzy wzory na ubraniu, aczkolwiek jest to wykończenie. Mówię o hafcie angielskim. Tak jak 3 lata temu, myślę, że to było 3 lata temu około, było dużo właśnie białych sukienek, jakichś koszul, bluzek i tak dalej z haftem angielskim. Tak teraz to wraca i głównie właśnie na takich sukienkach zwiewnych, luźnych, większych, na koszulach. Jak widziałyście moje Shop with me ostatnie z Zary, to tam właśnie taką koszulę mierzyłam. Haft angielski to jest haft generalnie taki, gdzie mamy perforacje układające się w różne wzory, na przykład kwiatowe, i te perforacje są po prostu obszyte białą, bądź niekoniecznie białą nitką. Na tym polega haft angielski i tych ubrań teraz jest bardzo dużo właśnie już w tej konwencji mocno letniej, takich lżejszych, fruwających na wietrze. Właśnie z tymi perforacjami. W C&A też takie rzeczy widziałam, na pewno są też w innych sieciówkach, ale ten haft angielski i to w wydaniu biało-białym, czyli biały materiał, biała tkanina i białe nici obszywające właśnie te perforacje, te ażury. To jest teraz też bardzo, bardzo mocny trend. Dosyć ciekawym trendem jest op art, który pojawia się teraz na ubraniach i on też można by go tak trochę powiązać z tymi latami 70., ale bardziej właśnie w tej optyce. Oho, kot mi miauczy. Jeżeli chodzi o wzory optyczne, to polega to na tym, że mamy wzory, które gdy patrzymy na nie, tworzą wrażenie ruchu, tworzą wrażenie, że tam się dzieje coś więcej niż tylko prosty wzór na tkaninie. Też jest trend, który wchodzi, który też już był, ale to pamiętam jeszcze z czasów liceum, miałam takie op-artowe właśnie jakieś spódnice, bluzki i tak dalej i to też wraca.
I na koniec zostawiłam coś, co znowu genetycznie łączymy z jesienią, z zimą, a mianowicie kratę. Natomiast podobnie jak w przypadku pepitki, podobnie jak w przypadku rąbów, rzeczywiście ta krata do nas wraca, ale w tych lżejszych głównie wydaniach, nie mówię, że tylko. Różne rodzaje kraty i właśnie w tych różnych kolorach, w bardziej kolorowych wydaniach. Widziałam też w czerni bieli te drobne kratki, także czy w kolorowych właśnie, jakichś pastelowych wydaniach. Także krata staje się też takim w tym sezonie elementem, powiedzmy, może nie must have, bo to dziwnie brzmi, to brzmi tak, jakbym mówiła, musicie to mieć. Może będę mówiła must have, ale bierzcie to pod uwagę. To jest tylko takie, wiecie, figura, powiedzmy. Tak, taki must have motyw na wiosnę i lato 2021. Tylko właśnie ta krata jest lżejsza, na lżejszych tkaninach, chociaż nie tylko tak naprawdę, ale mamy ją na sukienkach, koszulach, bluzkach. Mamy ją też w wydaniach takich tweedowych, na marynarkach tweedowych, też w takich żywych kolorach, albo pastelowych, na przykład Zara tutaj znowu wraca, czy Stradivarius, taka marynarka dłuższa, którą mierzyłam, zielona właśnie w kolorowe paski, wraca, wraca, wraca kolorowa krata. I to by było na tyle, to było 10 największych trendów, jeżeli chodzi o wzory na wiosnę i lato 2021. Mam nadzieję, że ten film się Wam podobał, że był dla Was ciekawy, pomocny, że z niego po prostu skorzystacie. Jeżeli tak było, kciuk w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!